I can't forget the day we met, your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours.
Cześć kochani, mogliście widzieć urywki mojego dzisiejszego makijażu. Dodam, że to jest mój taki bardzo prosty, szybki makijaż. Jest tylko podkład, puder, róż, kreski, takie do pół oka. Mm, bardzo szybki, prosty. E, Także ja będę uciekała gdzieś na miasto. Ostatnio byłam też w Galerii Forum. Bardzo fajna galeria, naprawdę polecam. Już długo jest otwarta, a w Gdańsku jest. A ja jeszcze tam nigdy nie byłam, jakoś tak wyszło, więc ostatnio byłam. I muszę Wam powiedzieć, że bardzo mi się podobało. Dużo sklepów, ładnie jest w środku. Jakieś tam urywki mam dla Was. A dzisiaj jest taki bardziej luźny dzień. Idę sobie na miasto. Pokazałam Wam mój delikatny makijaż, włosy mam spięte. Pogoda jest dosyć ładna, chociaż rano padało, ale wypogodziło się, więc mam nadzieję, że mnie nie zmoczy. <laughs> Nie zmoczy. <laughs> No, że nie, nie zacznie padać. <laughs> I co? Do potem. Jestem z powrotem, wróciłam z miasta, byłam w sklepie. I to, co kupiłam, to rzeczy na obiad i w chińskim sklepie kupiłam takie kryształki do paznokci. Nie chcę się wyostrzyć za bardzo, ale są bardzo ładne. Także będę, mam w planach, żeby dziś zrobić paznokcie i zrobić chińszczyznę i zrobić ciasto. Także trochę mnie czeka roboty. Kupiłam jeszcze w chińskim taką fajną ostrzynkę do warzyw. Kosztowała trzy osiemdziesiąt. Także polecam. Dalej będę y, tak, y, takie pokazywała spożywcze zakupy. I tutaj kupiłam polędwicę. Mm, ona będzie właśnie do chińskiego dania, do takiego makaronu. To jest makaron ryżowy. Kupiłam przyprawę kuchni japońskiej, kupiłam taki sos, słodkie chili, ale oczywiście wszystkiego nie skorzystam do jednego dania. Ale przyda mi się drugi sos, paprykę ostrą, e, dwie papryki, to będzie też do tego makaronu, brokuł, e, limonkę, sok z limonki właściwie, E, I na ciasto, takie o, kotlety sojowe na kiedyś tam. I na ciasto kupiłam taki e, kruchy spód, kruche ciasto e, i taki twaróg. I będę kombinowała, bo tu z tyłu jest taki przepis e, na takie coś jak tu mniej więcej. Tylko że e, tu jest napisane w przepisie, żeby użyć kruszonych ciastek, a ja zamiast kruszyć ciastka to upiekę po prostu e, piekę spód i będzie taki pieczony, taki mielony ser na górze. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, bo jeszcze czegoś takiego nie robiłam. Także tak, zakupów to tyle. Jeszcze kupiłam maczugi. Dajcie znać, czy też lubicie. A, tu mam jeszcze grzybki mum jeszcze do tego dania. Bardzo lubię te grzyby, polecam. Do wszystkich chińskich makaronów i takich rzeczy naprawdę pycha. Może Wam pokażę, jak wyjdzie mi ten makaron. Zobaczymy. A teraz chyba biorę się za ciasto. Potem za paznokcie, bo mam już niestety odrost duży. I wtedy pewnie będę robiła makaron. Ciasto prezentuje się tak. Jest jeszcze polane troszeczkę nutellą i teraz pójdzie do lodówki na parę godzin. A tak prezentują się moje paznokcie. To jest e, hybryda jasnoróżowa, ta co zmienia kolor na czerwony tutaj na końcówkach i takie e, zielone diamenciki, które dzisiaj kupiłam. I będę się z Wami już, kochani, żegnać. Także do następnego vloga. Trzymajcie się cieplutko. Pa!